Panie generale, to jest nieakceptowalne.
Panie prezydencie, muszę wygłosić swoje zdanie na ten temat. Uważam, że to jest oburzające, że ten Piłsudski pożal się, tfu, Boże przywódca, nie dosyć, że w czasach największej mojej chwały przywłaszczył sobie zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej, które się należy mnie, bo to ja generalnie utworzyłem plan i przeprowadziłem wszelkie działania taktyczne i wojskowe, to teraz nam jeszcze bruździ w sprawach zamachu stanu. Wprowadza zamach stanu i chce nas wszystkich wysłać pewnie, broń Boże, do obozu koncentracyjnego jakiegoś. Wszystko możliwe z tym gnojem.
To, to, to lunatyk.
Tak, tak więc ja wystawiam ultimatum do godziny osiemnastej trzydzieści. Jego wojska mają się usunąć z Warszawy. Jeśli nie, to będzie nieprzyjemnie.
Dobry pomysł. A czemu do osiemnastej trzydzieści?
Później herbatka, zapraszam pana na herbatkę i na wołowinę.
Kiedy już uporamy się z, z tymi warchołami.
Z zamachem, zamachem stanu, tak.
Świetna idea. A zatem, generale, rozgłośmy to. osiemnasta trzydzieści.
Tak jest.